Czy ktoś chciałby dołączyć na mój patrol łowiecki?
Koleś, jest zimno.
Stos zwierzyny może poczekać, no nie?
Nie, nie jestem zainteresowany.
W takim razie, co wy tutaj robicie, chłopaki?
Jesteśmy tylko trzema kolesiami skulonymi w poszukiwaniu ciepła. Zajmij się swoimi sprawami.
My możemy pójść.
Jesteśmy jak cały patrol.
Świetnie poluję. Jestem kotem.
Może ktoś inny?
Tatuś jest wredny.
Nie martw się, kochanie. Też jestem wredna.
Mogłabym pójść, ale em, siedzę? To jest to, co tutaj robimy, tylko siedzimy.
Tak, to prawda, dobrze mówisz.
Zdaje mi się, że łapy mi ścierpły.
Ja chcę iść. Nie obawiam się żadnej pogody. W końcu moje imię nie wzięło się znikąd.
Jasne serce, paprociowe futro, gdzie deszczowy wąs?
Lubił wychodzić na śnieg. Był zbyt potężny. Wszechświat postanowił go unicestwić.
Spadło na niego drzewo.
Au.